Najczęstszą przyczyną zakrzepicy w tym miejscu jest ucisk na żyłę wywierany przez struktury kostne. Zespół Pageta i Schroettera. Zespołem Pageta i Schroettera określa się zakrzepicę żyły podobojczykowej, rycina, która objawia się bólem, obrzękiem i sinawym zabarwieniem skóry, zwykle całej kończyny górnej. Najczęstszą przyczyną zakrzepicy w tym miejscu jest ucisk na żyłę wywierany przez struktury kostne, obojczyk i pierwsze żebro, nadmiernie rozwinięte mięśnie, tzw. Pochyłe, lub mięsień piersiowy. Żyła podobojczykowa już w warunkach prawidłowych przechodzi przez dość ciasną przestrzeń pomiędzy tymi strukturami, a u niektórych osób mogą występować wrodzone nieprawidłowości rozwoju kości oraz mięśni ramion i szyi, NP, zbyt długie żebro, dodatkowe lub nieprawidłowo przebiegające więzadła lub żebra dodatkowe, tak zwane żebra szyjne. W takich sytuacjach przestrzeń, w której przebiegają naczynia, jest wyjątkowo ciasna i może wówczas dochodzić do powtarzalnego ucisku na żyłę. Powtarzalne urazy naczynia i zwolnienie przepływu mogą prowadzić do zakrzepicy. W takich przypadkach wystąpienie zakrzepicy uważa się za żylny objaw tzw. Zespołu górnego otworu klatki piersiowej. Objawy: ból, obrzęk i zasinienie ręki nierzadko związane z urazem, przeciążeniem, dużym wysiłkiem fizycznym lub utrzymywaniem kończyny przez długi czas w przymusowym ułożeniu. Rozpoznanie nasilone objawy kliniczne, zwłaszcza ból i obrzęk, sprawiają, że chorzy zwykle szybko szukają porady lekarza. Rozpoznanie najczęściej ustala się na podstawie badania USG, w którym stwierdza się obecność skrzeplin w żyle i brak przepływu krwi. Widoczne są też poszerzone okoliczne żyły, które wytwarzają tak zwane krążenie oboczne. Badanie ultrasonograficzne wykonuje się również w trakcie leczenia w celu oceny jego skuteczności. Rzadziej, zwykle w przypadku wątpliwości w badaniu USG, wykonuje się badanie wenograficzne. Wenografia jest dokładniejszym badaniem, pozwala zwłaszcza na dokładniejszą ocenę żyły w klatce piersiowej. Jest jednak badaniem inwazyjnym, z narażeniem na promieniowanie rentgenowskie i koniecznością dożylnego podania środka kontrastowego, który może powodować działania niepożądane.